Jesteśmy głosem przebudzenia. Dla was tłumaczymy od nowa Pismo Święte, które jest przekłamaną księgą.
Czas zabawy w Kościół się skończył.
Nie można się spotkać ponad podziałami.
Można wykształcić pastora. Pytanie jest, czy pastor jest pasterzem.
Musicie się narodzić na nowo. Jezus powiedział, ja jestem droga, prawda i życie.
To są tezy wolności.
I nikt nie przychodzi do Boga, jak tylko przeze mnie. Przebudzenie Polski. To jest. Niech ktoś przeczyta! To jest. Chrystus Królem.
Co tam napisane? Co tam pisze?
Niesiemy wam poselstwo o przebudzeniu.
Nazywam się Nina Księżopolska, jestem częścią reformacji.
Nazywam się Basia Rosłaniec.
Jestem Przemek Więzik.
Nazywam się Artur Ceronski. Razem z moją żoną Agatą jesteśmy e, ludźmi, którzy założyli i koordynują e, jedyną w Polsce Federację Apostolską, która nazywa się Kościół Chrześcijan Pełnej Ewangelii Obóz Boży. Dzisiaj jest święto reformacji.
To jest wolność dla nas, słuchajcie.
No jak tu ci chcemy?
Bo to, co jest możliwe dla nas, możliwe jest dla każdego. Dzisiaj na bramach wielu kościołów w Warszawie zawisła informacja o dziewięćdziesięciu pięciu tezach przebudzenia. Witam Was serdecznie, przyjaciele. Nazywam się Artur Ceronski. Razem z moją żoną Agatą jesteśmy e, ludźmi, którzy założyli i koordynują e, jedyną w Polsce Federację Apostolską, która nazywa się Kościół Chrześcijan Pełnej Ewangelii Obóz Boży. Jesteśmy też pastorami Kościoła Mocy w Warszawie. E, to poselstwo, które chcę dzisiaj e, Wam zostawić, dotyczy e, właśnie dzisiejszego dnia. Dzisiaj jest święto reformacji.
E, w zasadzie wszyscy, czy to ludzie z ruchów protestanckich, czy też klasycznych ruchów liturgicznych, czyli kościoły katolickie, kościoły prawosławne, wiedzą doskonale, czym reformacja jest. Wiedzą, czym, e, jakie były jej cele. Oczywiście jedni się z tym zgadzają, inni się z tym nie zgadzają. E, natomiast dzisiaj e, jest ona świętowana jako pewnego rodzaju e, historyczny aspekt. Natomiast e, właśnie w tym dniu chcę Wam powiedzieć e, o nowej reformacji. O tym, e, co rzeczywiście jest e, jakby obecnym, obecną potrzebą dla szeroko pojętego Kościoła.
Witajcie przyjaciele, nazywam się Basia Rosłaniec i jestem częścią Kościoła Mocy. Chciałam powiedzieć, że Bóg powołał Cię na czas taki jak teraz, na czas, gdzie panuje zaraza, na czas, gdzie są świątynki na wzgórzach. Jednak Bóg powołał Cię, żeby być realnym, realnym wojownikiem. Czas zabawy w Kościół się skończył. Czas teologizowania się skończył. Jeżeli chcesz zbudować coś realnie wartościowego, realnie prawdziwego, to zacznij od złożenia prawidłowego fundamentu prawdy do Twojej służby, do Twojego kościoła, do Twojego ruchu. Dlatego zdecydowałam się być częścią tej akcji, ponieważ wierzę, że to, co składamy, jest prawidłowym, zdrowym fundamentem. Dlatego zachęcam Cię, aby na poważnie przyjąć to, co składamy teraz przed Tobą. Amen.
Kościół, szeroko pojęty Kościół, jak mówię, e, ulega od wielu lat absolutnemu zniszczeniu. Ja w ogóle uważam, że to, co się stało w, za czasów Lutra, to, co nazywamy dzisiaj tą klasyczną reformacją, to był krzyk tamtej epoki, do, krzyk do Boga i ruch związany z tym, co ludzie od Boga odebrali w związku z niszczącym, w związku z, z tym niszczącym systemem w Kościele, z tym rozpadem Kościoła. I dzisiaj ten krzyk jest zanoszony znów. Jest o wiele większy, o wiele potężniejszy. I to, czym dzisiaj Bóg odpowiada na ten krzyk, krzyk ludzi, którzy rzeczywiście głęboko są związani z tym Bogiem, to jest poselstwo o nowej reformacji. Nowa reformacja, reformacja przebudzenia, ona zawiera w sobie wyprostowanie wszystkich wykrzywień, zarówno doktrynalnych, jak i społecznych, związanych z szeroko pojętym Kościołem. To, co jest dzisiaj w Kościele, możemy nazwać globalną religią.
Religią katolicką, prawosławną, protestancką, w szerokim rozmachu protestancką, baptystyczną, zielonoświątkową, różną religią. Kiedy przyglądam się na to od, od kilku lat, to po prostu przechodzą mnie ciarki po plecach. Widzę Kościół, który jest słaby. Widzę Kościół, który jest e, e, jakby bardzo silnie skoncentrowany na sobie. Widzę Kościół, który jest silnie emocjonalny. Widzę Kościół, który zaprzecza szeroko pojętej doktrynie wpływu. Widzę Kościół, który dotyka ten świat małym palcem, tak aby tego palca sobie nie uszkodzić i tak aby nie zdenerwować tego świata. I oczywiście ja nie wylewam dziecka z kąpielą i nie mówię, że wszyscy narodzeni z Bożego Ducha ludzie e, są w tak opłakanym stanie. Ale niestety większość tych ludzi jest w tak opłakanym stanie. Ja obserwuję od e, kilku lat bardzo prężnie e, to, co się dzieje w polskim Kościele. Już nawet pomijam w ogóle to, co się dzieje za granicą, ale w polskim Kościele. Widzę strach ludzi. Widzę zaniepokojenie wszystkim, co się dzieje wokół. Widzę absolutne poddawanie się okolicznościom. Widzę słabych ludzi.
Nazywam się Nina Księżopolska, jestem częścią Kościoła Mocy. Chciałam powiedzieć krótko, dlaczego jestem częścią reformacji. Dlaczego podpisuję się obiema rękami pod tymi dziewięćdziesięcioma pięcioma tezami. To jest po prostu prawda. Prawda jest bardzo ostra. Pa- prawda ma pewien zarys. Prawda jest jak wzorzec metra. Gdzieś tam w tysiąc osiemset którymś roku ustalono pewien wzorzec miary. Właśnie wzorzec metra, który teraz jest pod Paryżem. I bez tego wzorca nie byłaby możliwa wymiana handlowa, nie byłoby możliwe spotkanie się ludzi, którzy chcieli wymienić coś na coś. I teraz panuje takie przekonanie, że można się spotkać w świecie chrześcijańskim ponad podziałami. Ale nie można się spotkać ponad podziałami. Jedyne spotkanie, które jest możliwe, to jest właśnie na wzorcu prawdy. I te dziewięćdziesiąt pięć tez to nie jest żaden materiał do dyskusji teologicznych, to jest po prostu ostry zarys prawdy, w którym można się spotkać. Ponad podziałami nie jesteśmy w stanie się spotkać. Natomiast w prawdzie jesteśmy w stanie być jednością i dlatego jestem w tym ruchu. Dlatego uważam, że te dziewięćdziesiąt pięć tez, jeżeli zostaną y, przez Was potraktowane w sposób taki, na jaki zasługują, bo prawda zasługuje na to, żeby ją przyjąć po prostu i powiedzieć tak i amen. I zacząć ją stosować. Jeżeli spotkamy się w prawdzie, to, to będzie sukces. I tego nam wszystkim życzę.
Od kiedy e, zaczęła się ta cała paranoja związana z kowidem, e, zacząłem się na to przyglądać jeszcze baczniej. Zobaczyłem Kościół, który wycofuje się. Zobaczyłem Kościół chodzący w maskach, Kościół przytakujący władzy, opierający się na tym, że Pismo powiada, aby być posłusznym władzy. W ten sposób Kościół tłumaczący się ze swoich lęków, ze, swoje, ze swojego stanu, w którym jest. I tak jest w masie różnego rodzaju czynników życiowych. Ludzie, którzy są obecnie w Kościele, to w ogóle ludzie słabi. Masa odrodzonych z Bożego Ducha ludzi nie potrafi radzić sobie w życiu. Są pewnego rodzaju pomiotłem tego świata. Ludzie z tego świata potrafią sobie lepiej radzić w podstawowych sprawach życiowych niż chrześcijanie. To jest bolesne. Bolesne dla mnie i bolesne dla ludzi, którzy rzeczywiście spotkali się z Chrystusem. Ja dwadzieścia lat temu osobiście spotkałem się z Bogiem. I oczywiście na początku religia też próbowała ze mnie zrobić takiego wykastrowanego chrześcijanina, który mm, będzie żebrał u tego świata o, o jakiś w ogóle maleńki element zrozumienia. Religia wpajała we mnie ogólno przyjęty, ogólno przyjęty szacunek i mówiła do mnie: nie możesz za bardzo, nie powinieneś za głęboko, uspokój się, Artur. Nie bądź fanatykiem, nie buduj sekciarstwa. Ale rok po roku moje serce coraz bardziej szło w kierunku bliskości Boga i coraz lepiej rozumiałem, że właśnie Bóg taki jest. Że On jest właśnie ortodoksem, że On jest właśnie sekciarzem, że On jest właśnie osobą absolutnie zdeklarowaną na swoje słowa. Bóg wierzący sobie. Bóg wierzący swoim słowom. Bóg podążający w swojej mentalności za swoimi słowami. I krzyczący do Kościoła: chodź ze mną. Ale to jest głos, który musi zacząć rozbrzmiewać o wiele większą siłą, bo musi być nie tylko uwalniany na proroczym poziomie, czyli Bóg, grupa proroków, ale też to musi być głos całego Kościoła.
Cześć, jestem Przemek Więzik i jestem częścią zespołu apostolskiego Obóz Boży. Postanowiłem nie może przybić, ale przykleić dziewięćdziesiąt pięć tez do uczelni, w której miałem przyjemność spędzić rok czasu. Gdybym kontynuował naukę, minąłbym się ze swoim własnym powołaniem. Można wykształcić pastora.
Ale pytanie jest, czy pastor jest pasterzem? Gdybym ja został pastorem, a wszystko wskazywało na to, że miałem objąć pewną wspólnotę, to przecież poszedłem na teologię szukać Pana, nie? Zagłębiać wiedzę i zrozumienie tego, kim jestem. Mam wysokie poczucie własnej wartości, ogarniętą głowę, więc jestem szczęśliwym człowiekiem, szczęśliwe małżeństwo, więc pewnie byłbym świetnym pastorem. Ale pytanie, czy byłbym pasterzem? Ta kartka będzie tam wisiała dlatego, żebyście zadali sobie pytanie, czy powołał was Bóg, czy wykształciła was humanistyczna uczelnia? Bo nie każdy pastor jest pasterzem, ale na pewno każdy pasterz będzie dobrym pastorem. To tyle.
Niesiemy wam poselstwo o przebudzeniu. Niesiemy wam jako ruch nową reformację. Niesiemy wam apostolskie spojrzenie. Niesiemy wam świeżą formułę doktrynalną. Dla was tłumaczymy od nowa Pismo Święte, które jest przekłamaną księgą. Dla was pokazujemy swoim życiem, jak żyć w sposób odważny, zdeterminowany i jak realizować wielkie, wielkie posłannictwo Chrystusowe. Dla was filmujemy nasze spotkania. Dla was pokazujemy, w jaki sposób realnie korzysta się z darów Ducha Świętego, jak odważnie poddaje się Bogu i jakie korzyści z tego płyną. Jesteśmy głosem przebudzenia. Jesteśmy ruchem apostolsko-proroczym, który niesie nową reformację. Dzisiaj na bramach wielu kościołów w Warszawie zawisła informacja o nowej reformacji. Dzisiaj na bramach wielu kościołów w Warszawie zawisła informacja o dziewięćdziesięciu pięciu tezach przebudzenia. O tym, o czym każdy wierzący powinien się dowiedzieć.
Nowa reformacja ma skonfrontować każdego z was, ale dać też każdemu z was nową siłę. Pokazać, że jeśli ta grupa ludzi, którą my jesteśmy, może tak żyć, to może tak żyć każdy, bo to, co jest możliwe dla nas, możliwe jest dla każdego, bo ten, który jest w nas, ten Święty Duch jest też w każdym z was, którzy narodziliście się z Niego. Jesteśmy dla was wzorem. Dzisiaj na poczcie mailowej każdego pastora, księdza, popa tutaj w Warszawie zawiśnie dziewięćdziesiąt pięć tez przebudzenia. Ja wiem, że wielu z was nie będzie chciało o tym nawet wspomnieć swoim wiernym. Ale pamiętajcie, jaki ciężar niesie za sobą służba przewodzenia. Bądźcie ludźmi, którzy powiedzą innym, że jest dzisiaj czas, w którym można wstać na proste święte nogi i brać przykład z tych, o których mówiło się do tej pory, że są antychrystami, czyli o nas. Chcę, żeby każdy z was, zarówno przywódca, jak i zwykły wierzący, wziął poważnie moje słowa. Chcę, żeby nowa reformacja spędzała wam sen z powiek. Chcę, żebyście myśleli o tym, że żyjemy rzeczywiście w czasach końca, że przyjście Jezusa jest tak bliskie jak nigdy dotąd, że to, co możemy zrobić dzisiaj, nie mógł zrobić nikt do tej pory. Mamy największe możliwości. Posiadamy w ogóle największy mandat od Boga. Nigdy nikt do tej pory w Kościele Chrystusowym nie miał tak wielkiego objawienia, jak ma Kościół obecny. Bo przecież doskonale wiecie, że im bliżej przyjścia Jezusa, tym objawienie jest większe. Proszę was, jako apostoł i prorok, proszę was jako pokorny sługa Boga, abyście wzięli w swoje ręce lejce waszego chrześcijaństwa. Żebyście za naszym przykładem podjęli decyzję o tym, że wszystko czynicie nowym. Żebyście dziewięćdziesiąt pięć tez przebudzenia nie wyrzucili do kosza, tylko uznali za materiał, nad którym należy się pochylić w Duchu Świętym. O to was proszę z tego miejsca. Amen.